Żeby nie było y, tak nudno, mogę z dupy opowiedzieć y, story time sprzed paru dni. Ręka do góry, jeśli ktoś z Was kiedykolwiek został przez kogoś nadepnięty albo przez przypadek kogoś nadepnął. Y, parę dni temu y, idę z jakąś starszą babką, no, no widać, że no po prostu starsza pani, prawda? I idę w sumie tuż za nią i nagle ta się gwałtownie zatrzymała. No to skutkiem tego ja nie wyhamowałam, tak jak ona się zatrzymała, no to ją niechcący no, nadepnęłam. I, I oczywiście z automatu przeprosiłam. Powiedziałam automatycznie przepraszam, a ona do mnie takie, patrz jak leziesz. No i ja takie, że przeprosiłam. Specjalnie tego nie zrobiłam, tak? A ona y, takie, i co mnie obchodzi, że przeprosiłaś, jak mnie teraz pięta boli. No i odpowiedziałam jej parę rzeczy, ale, ale już się ugryzłam w język. Myślę, że z takimi ludźmi nie da się, nie ma się co kłócić. Więc taka historyjka sprzed paru dni.